No dobra, witam. To jest nowa seria z Minecrafta. Będziemy grać no w Minecrafta. Nie wiem, to jakieś może 15 odcinków będzie mieć. Po 10 minut odcinek, tak mniej więcej. Nie będę liczył. Chyba. No, to jak to nazwiemy? Minecraft. Dobra. Przetrwanie. Więcej opcji. Dobra, stwórz nowy świat. No i survival. Pięknie, ładnie. Lagi. Uuu, jak dobrze, w dżungla. Pysznie. No to co, musimy się wdrapać tam na drzewo. Ale się nie wdrapiemy. Mamy czym się wdrapać. No bomba. Ale i tak dobrze się z dżungli zrespiliśmy. No bombowo normalnie. Co prawda trochę mała ta dżungla. Tam jest więcej miejsc. Ojojoj. No dobra. Idziemy tam. Chyba pierwszą noc zrobimy na drzewie. Oła. Wiem, że teraz możecie nie słyszeć dźwięków z gry, ale w następnych odcinkach postaram się to naprawić. Byście słyszeli mnie i dźwięki z gry. Sorki, musiałem wyciszyć na moment mikrofon. Cliff. Au. Au. Dobra. Nie fajnie. No tak będziemy się plątać. Drewno pozbieram. I na deskach wejdę. Na to drzewo chyba. Nie, na tamto. Najwyższe.
O, tu to mam 26, no dobra. Mało coś tych FPS-ów, no ale dobra, trudno. W frapsie tak mam ustawione, więc chyba dobrze. 40 desek to powinno wystarczyć, jak nie to się jeszcze nakopiemy. Pierwszą noc tak spędzimy. Znaczy pierwszy odcinek oczywiście będzie krótszy, nie to, że tak jak mówiłem 10 minut, ale tak jakoś, nie wiem, 5 minut. Zobaczymy. Nie wiem, ile mi tam wyjdzie. Aktualnie nie mierzę czasu. Sorry, że tak smarkam, ale mam lekki katar. Jak pięknie, a tam to nie chcę. Zamieszkamy gdzieś w dżungli. Się porobi mostki pomiędzy drzewami. Na pierwszą noc to będziemy. Źle to rozegrałem. Się przydało jakieś gdzieś słońce. Dobra, jeszcze mogę trochę tego pozbierać drewna. No, akurat na to wystarczy. Na siekierkę. Nice. To też jest ładnie. Nie, nie zginę, proszę, nie zginę. Uff.
Uwielbiam dżunglę. Super, że dodali ją w tej wersji Minecrafta. Jeszcze tak to pięknie wygląda. My się osiedliliśmy na tacie. Dobra. Tam to chyba nie będzie pierwsza noc. Tam zbudujemy jakiś domek, się rozbudujemy. Będziemy to potem rozbudowywać, tą dżunglę. Jakieś mostki budować na innych tych. Magazyny, nie magazyny. Znaczy na początek zrobimy taki skromny domek. I potem będziemy go rozbudowywać. Przypuszczam, że mnie teraz słabo słyszycie. A tak ogółem, no właśnie, ja sprawdzę, jak to mi się tam wszystko nagrywa i zaraz jestem. No dobra. Już jestem. No. No i jestem. <laughs> Nieważne. Wait, hop. W ogóle gdzie ja byłem? Aha. Dobra, i teraz musimy się znowu na górę dostać. Sweet. Czekajcie, tylko sprawdzę, czy się dźwięk nagrywa. Dobra, nagrywa się. No, siekierka się kończy. Niedobrze, niedobrze. No fajnie, mam sadzonkę tego drzewka. Wiem, że dawno nie było kanciastego i nie będzie już kanciastego. Nie miałem ostatnio weny, ale właśnie teraz zacząłem nową serię i teraz będzie lepsza niż kanciasty. No właśnie, nagrywałem ją Frapsem, nagrywałem ją Audacity. No, a tam nagrywałem na jakimś tam innym programie, już nie pamiętam nawet. No i Bob. I się mi siekierka skończyła. Wiem, że chyba muszę trochę głośniej mówić. Ale w następnych odcinkach już chyba będzie lepiej to zrobione. Chodzi o głos.
To jest taki pierwszy prowizoryczny domek. Więc nie oczekujcie czegoś fajnego, dobrego. Właśnie na czym ja gram? No dobra, będziemy grać na easy. Nie, sorry, ale gram na peaceful. Nie za bardzo lubię grać z potworkami. No. Kończ.